Cześć wszystkim, ja jestem Freshu, a to jest lista zmian na nową edycję trybu F F A na moim serwerze fast P V P kropka net. Jako pierwszą zmianę usunęliśmy oto wiadomości z bossbara, czyli tego paska tutaj na górze, i wszystkie przełożyliśmy na czat. W zamian tego dodaliśmy jednorazową wiadomość na bossbarze gracz na fast P V P kropka net. Wywaliliśmy klany oraz punkty, ponieważ uznaliśmy, że to jest niepotrzebne na tym trybie i klany w sumie tylko przeszkadzały, ponieważ ludzie grali razem w teamie i utrudniali innym grę. Dodaliśmy wiadomości przy dołączeniu i wyjściu na serwer, tak po prostu dla estetyki. Dodaliśmy komendę save eq, czyli zapisz ekwipunek, która działa w ten sposób, jeżeli, że jeżeli chcemy mieć na przykład mieczyk tutaj, a przy każdym dołączeniu na poprzedniej edycji dostawaliśmy mieczyk na pierwszym slocie, to ustawiamy sobie tutaj, wpisujemy zapisz ekwipunek, zapisano nam ekwipunek i możemy teraz na przykład, e, po respawnie już zostaniemy normalnie w tym miejscu. Poprzednio by było tutaj. Dodaliśmy coinsy, które dostajemy za zabicie. Tepnę się do swojego manekina. Jak widzicie, mamy tutaj listę, liczbę coinsów. E, dostajemy średnio jakoś od, tak chyba jak pamiętam, pięciu do dwudziestu pięciu coinsów. O, teraz dostałem osiem. Dodaliśmy również killstreak, który nam się, e, dodaje po każdym zabójstwie. Jeżeli zginiemy podczas killstreak'a, po prostu nam się on usuwa. Wcześniej wspomniane dodawane coinsy za zabójstwo możemy wymieniać w sklepie. Komenda slash sklep i mamy tu takie przedmioty jak ranga V I P na aktualną edycję za tysiąc coinsów, kolorowe pisanie, czyli że na czacie możemy pisać na przykład na kolorowo. E, mamy również turbo coinsy, po których kupieniu dostaniemy jakiś tam procent, e, więcej coinsów. Jak widzimy, teraz mi się nie udało. Dodaliśmy również, e, profile, czyli pod komendą, e, gracz wpisujemy komendę. Mamy swój profil, pokazuje nasze statystyki, czyli czas spędzony, killstreak, coinsy, śmierci i zabójstwa i rangę. Aktualnie to tylko tyle, jeżeli będziemy coś dodawać, to wtedy będzie też to w profilu. Aby sprawdzić czyjś profil, wpisujemy to samo komendę i dodajemy po prostu czyjś nick. I wtedy przeglądamy czyjś profil. Przede wszystkim, na co większość się skarżyła, to dodaliśmy estetyczniejszą i trochę mniejszą oraz bardziej przystosowaną pod F P S-y mapę, e, ponieważ na tamtej ona była duża i miała dużo takich elementów, które po prostu na słabszych komputerach u ludzi powodowały spadki F P S-ów. Także uznaliśmy, że taka mapa będzie spoko, nie jest za duża, za mała.
Jest w miarę taka spoko. Dodaliśmy taką komendę for fun, że jeżeli ktoś się zmęczy, może sobie po prostu usiąść. Po prostu sobie siadamy gdzie chcemy. Na przykład można iść na spawna i można sobie usiąść i popatrzeć, jak ludzie się biją. Wracając do sklepu, to mamy jeszcze ruletkę, yy, dzięki której jeżeli kupimy, możemy wygrać, przegrać, bądź, bądź nic nie wygrać, ani nic nie przegrać za coinsy. Koszt takiej ruletki to trzysta coinsów. Losujemy. No i jak widzimy, wygrałem trzysta trzydzieści cztery coinsy. Czyli jestem trzydzieści cztery coinsy na plus. Jest nowa estetyka całego trybu, wygląda on moim zdaniem teraz lepiej estetycznie, jest ładniejszy. Tamten też był ładny, ale ten jest taki bardziej, taki bardziej przyjemny oku. I też jedną z najważniejszych rzeczy, która na poprzedniej, na poprzedniej edycji była taka sobie, to jest w końcu naprawiony anti-cheat, który w miarę dobrze działa. Na poprzedniej edycji wiemy, to była tragedia, dosłownie on nic nie robił i zużywał dużo zasobów serwera, także ten nowy anti-cheat, który teraz mamy, mam nadzieję, że będzie się spisywał. Także dzięki wszystkim za oglądanie tych zmian. Zapraszam Was wszystkich na edycję piętnastego marca tego roku o godzinie dziewiętnastej, start F F A. I P macie teraz na ekranie, czyli fast P V P kropka net. Ja byłem Freshu, a to były informacje na temat nowej edycji F F A. Dzięki, cześć.
Jingle bell, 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 bell.